Dzień dobry, dzień dobry, Wiktor Bida z tej strony. Sparring Partner kropka p l po raz dwa jeden trzy siedem dzisiaj. Ehm, a dzisiaj ze mną chyba najszczęśliwszy człowiek na tym turnieju, sensei Marcin Majczak, siemanku.
Cześć, zdecydowanie najszczęśliwszy.
Co tu się wydarzyło, powiedz dzisiaj?
No cóż, wydarzyło się, wydarzyło się to, na co czekałem długie lata, tak naprawdę lata szkoleń, lata pracy, lata poprawiania rzeczy, które no, należało poprawić u zawodniczek.
A co się nie wydarzyło?
No i lata startów. Tutaj mamy połączenie szalonej pracowitości, no, talentu i warunków tak naprawdę.
No właśnie, mamy z twojego klubu dzisiaj dwie zawodniczki na najwyższym stopniu podium. Karolina Podlaszewska i Amelia Tomaszewska. Dobrze, żebym zapamiętał. Nie pamiętam tego nazwiska, dlatego że to jest, ja już powiedziałem wcześniej, to jest objawienie tego turnieju.
No to jest dziewczyna, która ma wielki talent tak naprawdę. Już od małego wiedziałem, jak szkoliłem ją, że będą z niej ludzie, jak to się potocznie mówi, prawda? E, zdobywała swoje laury do czternastego roku życia, a później miała do, długą dosyć przerwę. W tej chwili już jest, no już gdzieś tam w międzyczasie był jakiś jeden turniej, który też wygrała, e, ale no, zmieniła troszeczkę podejście, e, zainteresowania.
Sześć lat podobno, no.
Oczywiście chodziła na treningi, bo bardzo lubi. Trenowała, była no, wartościową osobą, która no, wnosiła bardzo dużo w szkolenie innych zawodników, ale zajęła się troszeczkę muzyką, tak trochę w innym kierunku poszło, można powiedzieć. No i po latach udało się różnymi sposobami przekonać, że jednak warto zrobić coś dla siebie. Sama wie, myślę, że znała swoją wartość, chociaż bała się, czy uda się ją potwierdzić, no i dzisiaj udało się.
No cóż, drugą złotą medalistką, jak wspomniałem wcześniej, jest Karolina Podlaszewska. I tutaj też ewidentne chyba przełamanie os- ostatniego okresu startowego. Powiedz mi, jak do tego doprowadziłeś?
Znaczy, Karolina jest bardzo pracowitą e, dziewczyną i ona mozolnie pracowała przez lata na swój, swoje sukcesy. E, dużo błędów na początku jako juniorka wynikających z jej ograniczeń tak naprawdę fizjologicznych. E, no ale słuchała się, pracowała. To jest jedna z niewielu zawodniczek, która mocno popracowała na siłowni, dużo pobiegała tak naprawdę, cykle biegowe robiła. E, dużo startów, dużo pracy nad taktyką, nad podejściem taktycznym do walki. No i przede wszystkim wielkie serce, wielkie serce.
No cóż, Karolina kazała mi zapytać o te mordercze treningi biegowe, z, której, z których ją rozliczasz, a jak nie biega tak jak należy, to grozisz jej, że nie wystartuje na turnieju.
No muszę jakoś, <laughs> muszę ją jakoś zmusić do pracy. Znaczy jej nie trzeba zmuszać do pracy tak naprawdę, ale ona chyba sama czuje i widzi, Jaka jest różnica między tym, co było kiedyś, a tym, co jest teraz, jak biega. Jest w stanie wytrzymać bardzo duże tempo pojedynku od początku do końca. Widać zresztą to było dzisiaj.
Masz jeszcze jakieś super dziewczyny w swojej e, gromadzie, które zaskoczą nas w przyszłym roku, w przyszłym sezonie startowym?
Liczę na to, że jeszcze będzie to moja żona, która lata temu startowała, a w tej chwili mam nadzieję, że doleczy kontuzję i jeszcze wystartuje w kategorii starszych seniorek.
No to chyba czekamy na to w takim razie. Zobaczymy, co tam się wydarzy dobrego. Powiedz mi w takim razie, czego tobie i dziewczynom i klubowi całemu mogę życzyć na następny sezon startowy?
Tak wielkiego serca do walki, jak mają dziewczyny, również moim chłopakom, bo też mam paru utalentowanych, ale na razie pracuję nad ich startami.
No dobrze, to ja ci tego życzę, a poza tym jeszcze chyba co, słonecznych wakacji mogę ci pożyczyć. O!
No, dzięki piękne.
No i widzimy się pewnie na Open Campie.
Tak myślę.
O ile ja dojadę.
Dzięki piękne.
Dzięki, do zobaczyska.